Witam Was serdecznie. Chciałem Wam pokazać dzisiaj technikę, którą bardzo lubię, którą pracuję w gabinecie. Technika nazywa się akupunktura neurofunkcjonalna. Do wykorzystywania i pracy tą techniką wykorzystuje się długopis Pointer Excel LT. Drugim urządzeniem, którego dużym plusem jest to, że jest przenośne, jest ITO S130, trzykanałowe urządzenie, bardzo fajne, wygodne. Pokażę Wam, jak to działa. Wyznaczę dwa punkty motoryczne na mięśniu naramiennym deltoideus, akton przedni i akton bardzo duży środkowy. Punkty motoryczne różnią się tym od punktów spustowych, że punkt spustowy jest odczuwalny pod palcem, o, nawet tutaj czuć zgrubienia, jest chyba bolesny też troszeczkę, prawda?
Tak,
Punkt motoryczny w ogóle nie jest tkliwy. Jego plusem przy wkuwaniu jest to, że go nie czuć, jak się nakuwa punkcik motoryczny. Punkt spustowy, tak zwany trigger point, jest odczuwalny, pojawia się tak zwany twitch, później może się pojawić tak zwany DOMS. To zaczniemy od wyznaczania punktów motorycznych. Do tego będę potrzebował na pewno gazika sterylnego, żeby sobie przemyć troszeczkę dwa duże mięśnie. Żeby Wam pokazać, że nie trzeba wkuwać się głęboko, wykorzystam bardzo krótkie igły. No, akurat tutaj mam 20 na 30 mm. Większość osób wkuwa bardzo długą igłę, twierdząc, że jak mięsień jest duży, trzeba używać między innymi 50, czyli 50 mm. Nie do końca tak jest. Popracujemy sobie najkrótszymi igłami, jakie są na rynku. Oczywiście są też szesnastki. Szesnastki służą zupełnie do czegoś innego. Wyznaczamy sobie punkt motoryczny. Cztery palce. Ups, cyk. Wkucie jest bardzo powierzchowne. Cyk. Nie bolało?
Nie.
Super. Okay. Dobra. Początkowo aktywuję sobie mięsień naramienny, część przednią. Żeby to uczynić, muszę sobie albo igłę chwycić z dwóch stron, żeby stworzyć tak zwany łuk. Ewentualnie chwycić tutaj. Też mamy ładną pracę, którą widać na załączonym obrazku. Dobra, przejdziemy sobie do drugiego aktonu, później oba włączymy. Teraz pracujemy na aktonie środkowym mięśnia naramiennego. Punkt motoryczny mierzymy od powierzchni stawowej, międzystawowej do przyczepu mięśniowego, więc on jest tutaj. Hop, szybkie wkucie. Staramy się wkuć. Hop, mały twitch pojawił się. Piękna praca mięśnia naramiennego.
I teraz przejdę do tego kraju.
Sprawdzimy sobie jeszcze raz akton przedni. Widać, że igła przemieściła się, mięsień się rozluźnił, więc musimy ją wbić pionowo.
Dwa punkty motoryczne, czyli igły podłączę do urządzenia i to. Ups. Jedna igiełka. Cyk. Druga igiełka. Zmienimy sobie tylko troszeczkę ustawienie. Ok. Niebolesne?
Nie.
Można igły zawsze poprawić delikatnie podczas pracy. Hop. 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 Mamy dwa ładnie pracujące mięśnie. Przedni akton naramiennego i akton środkowy. Stymulacja STIM ma trwać od 2 do 8 minut, zależy jak mocno wyhamowane są mięśnie, ale to już możemy sobie sprawdzić podczas testów mięśniowych, tam wszystko nam wyjdzie. Po tym jak pacjent będzie czuł już się lepiej, też będzie opowiadał o swoich uczuciach, bo powinien poczuć duże rozluźnienie w strukturach mięśniowych, które były napięte. Przerywamy terapię, odłączamy urządzenie, odłączamy elektrody, wyjmujemy igiełki. Plusem tej metody, że krwawienie jest bardzo małe, zdarza się widać, że tutaj mięsień był niedokrwiony, dlatego jest mała kropka krwi, czyli była tak zwana stagnacja krwi, czyli duża struktura, która jest na co dzień bardzo mocno wysilona. Przedni akton bezkrwawy, widać, że jest dużo słabszy. I tak to właśnie wygląda.